Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie jestem sam, mam towarzyszy dwóch.
Siema.
Córkę i siostrzenicę, ale jednak się chcę przywitać.
Hej, siemanko.
Także za ewentualne jakieś tam chwile, czy chwilowe czasami przerwy, czy coś będzie ktoś tam, dzieciaki do mnie gadały, także e, wybaczcie. Mm, Okej, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się mm, wymianą wskazówek. Znaczy pokażę, jak zdemontować i zamontować wskazówki, w tym wypadku w liczniku stylizowanym na S-kę, taką trochę hybrydę, bo jedna tarcza od przedlifta, druga od polifta, bo teraz nie pamiętam kolejności. S trzy chyba jest w polifcie na prędkościomierzu, a w przedlifcie chyba na obrotomierzu, albo odwrotnie. Fakt faktem, że jedna tarcza jest z tego, druga z tego.
Nie.
Ale to już pomijmy ten fakt. Teraz tak, co będzie nam potrzebne? Komputer z jakimś, albo interfejs diagnostyczny, żeby te wskazówki potem sobie wykalibrować. I akurat nie użyjemy dzisiaj tej przejściówki, którą robiliśmy na jednym z poprze- robiłem na jednym z poprzednich filmów, bo tak jak na nim wspominałem, licznik od Audi poliftowe są, potrzebują komunikacji na dwóch kostkach. Linia K jest w zielonej kostce. No niestety tego jeszcze nie przerobiliśmy. Przerobię tą, przerobię tą przejściówkę. Jakoś w najbliższym czasie pokażę, jak co zrobić. Użyję po prostu tego swojego starego interfejsu.
Tata. Tata.
Tak?
Ja mam coś, się, ja mam coś ci powiedzieć.
Słucham.
Wiesz, że ja nad tym tego nie wygrałam?
Oluś, za chwilkę.
Dobra.
Swojego właśnie starego e, adaptera, jak tam zwał, tak zwał, e, na dwie kostki, żeby z tym zdziałać. Kabel, z jakiego korzystam akurat na stole, to jest stary Wiaken, już go mam kupę lat, także jestem z niego zadowolony, no i mi to wystarczy. Idzie też to oczywiście zrobić w domu, znaczy w domu, przepraszam, w samochodzie. Fakt, że to jest e, uciążliwe, ale do zrobienia. Dobra, teraz tak, demontaż wskazówek. Mm, banalnie prosty. Wskazówki bierzemy, a czy tak, tutaj wskazówki są po prostu, bo ten licznik był wymieniany podświetlenie i te wskazówki są założone tak na sztukę, tylko żeby po prostu pokazać. Łapiemy sobie wskazówkę, kręcimy i ciągniemy lekko ją do góry. O, i mamy wskazówki. I pamiętajcie, żeby kręcić zawsze w przeciwną stronę do wskazówek zegara. O, tam coś było, zeszło. Ok. Tą tak samo.
Ok. Yy, wskazówki mam zdemontowane. Tak jak widzicie, nie ma żadnego z tym problemu. Można sobie zamontować inne wskazówki. Akurat na przykład wziąłem wskazówkę od Passata, ale my zostajemy przy wskazówkach eskowych. No to co, odpalamy licznik. Podłączamy kostki. No niestety tutaj muszę jeszcze to dopracować. Mam jedną tak rzecz źle zrobiłem. Tu przełącznik sobie właśnie, żeby przełączać sobie linię K między wszystko na niebieską kostkę, a na zieloną. Muszę to trochę... Mam już pomysł na to. E, tylko trochę czasu na... brak czasu na zrobienie. Także teraz ja po prostu zawsze muszę coś sobie podłożyć, żeby mi to się nie przełączało. Ok. Licznik mamy, włączamy zasilanie licznika, włączamy sam licznik. Teraz będzie chwilę nam hałasowało, piski. Przechodzimy do komputera. Ja korzystam akurat z V C D S-a Lite'a, który bardzo dobrze z tym Wiakenem współpracuje. O, stara już, stary już program, stara wersja, ale daje radę. Do tego, co tutaj do pracy przy, na stole, tak naprawdę tylko do ustawienia wskazówek wystarczy w stu procentach. Nie potrzeba nic konkretniejszego. Dobra, no to działamy. Siedemnastka, licznik. Czekamy chwilę, aż się połączy. Chyba że mam źle ustawiony przełącznik. Nie jest prawidłowo. Ok. I test wyjść. A, nie mam wskazówki założonej. Teraz sobie założymy te wskazówki. O, w ten sposób. No i start. Idą na wszystkie wskazówki. I teraz tak, w przypadku, yy, w każdym przypadku yy, prędkościomierz musi nam zatrzymać się na setkę, obrotomierz na yy, trzy tysiące obrotów. Wiadomo, to nie musi być aż tak idealnie, bo nawet yy, fabrycznie nowy licznik nie jest tak yy, idealnie wykalibrowany. Najważniejsze, żeby się skupić dobrze na temperaturze. No bo mnie osobiście na przykład wkurza bardzo, jak temperatura nie jest dobrze wykalibrowana.
Wiemy już, na czym stoimy. W sumie obrotomierz możemy tak zostawić. Prędkościomierz trzeba odrobinkę cofnąć. Do przodu dać trochę temperaturę i cofnąć wskaźnik poziomu paliwa. Czyli tak. Cofamy się. Wychodzimy sobie z licznika. No i dobra, tak wiemy. To możemy sobie wziąć jako y, punkt odniesienia tą wskazówkę. No i sobie kręcąc ją. Czasami to jest, czasami to trochę takie upierdliwe, ale oby było mniej więcej. E, teraz tak, paliwo, temperatura. Dobra, to byśmy tak mieli. Kat mam, jest, kat jest. No i lecimy dalej. Znowu komputer. Jeśli nie przełączyłem switcha, to będzie, no, będzie wszystko dobrze. Połączy się, się połączyło. Znowu wchodzimy. I wskazówki analogowe. Wskaźniki analogowe. I co my tutaj mamy? No muszę sobie tak wziąć. Także mamy, tu już jest ok. I jeszcze tylko, tak jak widać, e, paliwo musimy, paliwo musimy jeszcze dokładnie ustawić. No ja znowu wracamy do komputera. Znowu siedemnastka. Czekam, aż się chwilę połączy. Test wyjść. Następne. I nam wskazówki. I zobaczymy, co nam tu wyjdzie. No i wychodzi, że jest ok. Ja muszę tak sobie wziąć chwilę spojrzeć, bo tak pod kątem też nie widzę dobrze. No tak, obrotomierz mamy bardzo dobrze, temperatura jest bardzo dobrze, prędkość jest w tolerancji. Jeszcze nam tylko zostało obrot, e, przepraszam, wskaźnik paliwa jest. Wszystko mamy, widzicie? O. Jeszcze tylko nam, o, to może być tak, to jest tolerancja. Tak czasami nowe liczniki mają. To co, wychodzę. Wskazówki nam zjeżdżają. To było za daleko, nie? Najwyżej będzie trzeba jeszcze powtórzyć to.
Ok, mamy i znowu komputer. Teraz już nie będę przerzucał na komputer. Albo w sumie jeszcze zobaczę, jak będę to składał. Nie ukrywam, że ten, to nagranie, takie trochę dla mnie wyzwanie jest. No, na upartego to by tak mogło być, to by było w gra tolerancji błędu, ale jeszcze ustawimy to tak, jak powinno być. Mówię, że trochę wyzwanie, bo pierwszy raz podjąłem nagrywanie na dwie kamery. Zobaczymy, jak to będzie z złożeniem tego. Mam nadzieję, że mi się uda. Hmm. Jeszcze tak muszę pomyśleć o jakiejś ramówce, żeby to fajnie wyglądało. Ale to raczej nie na moje siły. Znaczy nie na siły, na umiejętności. Dobrze, gadam i się zawiesiłem. Kurczę, to było w którą stronę? Już wiem. Bo ja zainwestowałem teraz w statyw sobie. Mm, także będę, podejrzewam, częściej nagrywał na dwa telefony. Dwie kamery, dwa telefony. No, nagrywam telefonami. Dobra, zobaczymy. Kurczę, znowu. Nie w tą stronę, pomyliło mi się. Tak. Aż tak by to musiało być. O, za bardzo wszedłem. No i teraz jest git. Czy git? Bardzo dobrze. Mm, ok. Teraz tak. Mm. Bierzemy obudowę. Zakłada, zakładam zawsze obudowę. Dociskam tarczę. Yy, I robię test, powtarzam. O, kurczę, tak Trochę tutaj to moje światło denerwuje. Muszę coś z tą moją lampką inaczej pomyśleć. O, teraz by chyba było. No, teraz by było chwilę dobrze. Dobra, i teraz tak, jeszcze yy, zawsze przed takim ostatecznym skręceniem yy, robię test wskazówek. W sumie yy, zawsze jeszcze robię jedną rzecz, której teraz zapomniałem na filmie. Przed założeniem obudowy odłączam całkowicie zasilanie od licznika, włączam go ponownie i jak ten test przychodzi ok, dopiero zakładam obudowę i robię już taki ostateczny test. Tylko tyle, że no teraz to jeszcze tą obudowę muszę tu wyczyścić od środka. Jeszcze została e, folia zabezpieczająca na fisie. E, że tutaj tak, tak będę jeszcze ściągał tą obudowę, bo normalnie zawsze już czyszczę tak. Dobra, tu jest ok. Na filmiku w pierwszej chwili widać, że o, jakby temperatura była, też tak zależy, wiadomo, punkt siedzenia, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Tak jak ja to patrzę, ten to jeszcze jest, nie rzuca się w oczy, bo na filmie to nie, nie jest źle, widać wszystko. Chyba jeszcze docelowo yy, popra- nie, zostawię ten, ten prędkościomierz, jest ok. O, i jeszcze jedno, co zwrócę uwagę. Na ostatnim filmie na temat tych niebieskich wyświetlaczy przy negatywie. No tu robiłem podobny manewr i pobawiłem się, jeszcze mówię, no kurczę, no, no znaczy po, tak sobie myślę, no nie, no coś trzeba zrobić z tym jednak. Udało się ładne czarne. Chwilę się z tym pobawiłem i podłożyłem jeszcze jedną folię polaryzacyjną. Tutaj znów jakieś przebitki zdjęcia, jak pokazywałem klientowi do zaakceptowania sam wyświetlacz. Jest ciemniejszy. Aż tak niebieski to nie jest. Wpada fakt, że w lekko w niebieski. Jeszcze jak na coś na filmie to tak trochę bardziej podchodzi. Na żywo tak nie wygląda, jest takie ciemniejsze. Dobra. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się jak zawsze przyda.
Że mój opis jest moja technika, to jest po prostu, tak jak zawsze podkreślam, ja robię w ten sposób. Są różne sposoby. Tak naprawdę e, widziałem też sposoby, że idzie wskazówki bardzo dobrze wykalibrować nawet bez e, potrzeby odpalenia tego licznika, bez komputera. Nie wiem, ja tam osobiście akurat jakoś mi to do mnie nie przemawia. Ja zawsze robiłem w ten sposób. U siebie w Passacie mam zrobione też dokładnie w ten sam sposób i jest ok. Porównywałem sobie nawet kiedyś z komputerem, jeśli chodzi o temperaturę, prędkość, obroty i wszystko się pokrywa. Czyli ta kalibracja jest jak najbardziej prawidłowa. Fajnie by było, jakbyście w komentarzach napisali, co byście w ogóle chcieli jeszcze zobaczyć. Na pewno wiem, że będzie nagrany film, będę nagrywał film z kodowania immobilizera, krok po kroku. No bo trochę tych liczników przeze mnie, przez moje ręce przechodzi. Nierzadko mm, klienci na przykład sobie kupują nowe liczniki, znaczy nowe, używają na przykład full fisy, zmieniają z półfisa, czy z, w ogóle dokładają i bardzo często robię taką na przykład wiązkę od początku do końca, do manetki, do radia i taki licznik wysyłam i wtedy zawsze muszę, telefo- znaczy muszę, pomagam telefonicznie zakodować immobilizer. Nie ukrywam, że czasami to jest dla mnie czasowo dosyć ciężko połączyć, dlatego też nagrywam, tak, nagram taki film krok po kroku, jak zakodować immobilizer. Dobra, to by było na tyle. Już nie będę przynudzał więcej. Jeśli się podobało, oczywiście bardzo wdzięczny będę za łapki w górę, za wszelkiego typu komentarze, subskrypcje. Tak jak się pewnie niektórzy orientujecie, większa interakcja widzów, komentarze, polubienia, też to wpływa na, słowo mi uciekło, na pozycjonowanie, jak ktoś właśnie szuka, jest to wyżej w opcji wyszukiwania. Także też bym był wtedy bardzo wdzięczny, bo im, do, im większej ilości osób docieram, im mam lepszy odzew w komentarzach, tym mam większą chęć do nagrywania tych filmów, co nie ukrywam, jest do, często dosyć e, trudne do połączenia z tym, co e, robię na co dzień.
Jednak to logistycznie y, zawsze trzeba więcej, y, więcej czasu na to poświęcić. I przy nagrywaniu filmiku nierzadko y, ta sama operacja mi schodzi czasowo razy dwa niż robię to bez nagrywania, bo wam tłumaczę, muszę patrzeć w kadr. Czasami y, po dwa, trzy razy coś zaczynam y, nagrywać, ale to już chyba nie będę przynudzał. Za dużo dzisiaj. Za długo już będzie. I tak nagrywam długie te filmy, to już w ogóle będzie masakryczny ten. Dobra. Mm, kończymy. Jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie, jak dotrwaliście do tego momentu. Yy, ponownie żebram o łapki, o subskrypcję. No i do następnego. Cześć.